Panie, usłysz modlitwy nasze. Izajasz 64, werset 6. I wszyscy staliśmy się podobni do tego, co nieczyste, a wszystkie nasze cnoty są jak szata splugawiona. Wszyscy więdniemy jak liść, a nasze przewinienia porywają nas jak wiatr. Mamusia czuje się lepiej. Odwiedzili ją wnukowie. Darek z żoną Sandrą, Paweł z narzeczoną Adrianną i Jasiu. Były też córki. Atmosfera była miła, rodzinna. Modliliśmy się wszyscy w sali szpitalnej w Tarnowie o zdrowie i zbawienie mamusi i jej współtowarzyszki sali. Jutro mamusia będzie mieć kolonoskopię, a we wtorek biopsję. Współleżąca z mamusią w szpitalu w Tuchowie zamówiła mszę świętą w intencji uzdrowienia mamusi. Sąsiadki z Falkowej zanoszą do Boga modlitwy za mamusię. Córka Maria dała nam mszę świętą z prośbą o zdrowie i życie mamusi. W Krakowie za mamusią modlą się adwentyści, baptyści, metodyści i badacze Pisma Świętego i wszyscy znajomi córek Janiny i Zofii. Boże, który tron nasz masz w niebie, spojrzyj łaskawym okiem na mamusię i wszystkich modlących się za nią. Wysłuchaj modlitwy i uzdrów mamusię. Daruj jej jeszcze trochę lat życia. W Tobie, Jahwe, mamy nadzieję. Użycz nam swojej łaski. Spraw, Panie, by badania się udały, by mocą Twoją, Panie, rak zniknął, by lekarze podjęli optymalną metodę leczenia mamusi, by mamusia duchowo była blisko Boga, by była w dobrej kondycji psychicznej i fizycznej. Amen. No i tu